Cześć, cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj taki trochę opóźniony ten film. No, sorry, <laughs> bardzo was przepraszam, ale no niestety. Ale no, wiecie, no, nie miałem czasu po prostu. I dzisiaj takie trochę opóźnienia. Bardzo przepraszam, dobra. Lecimy z nocą czwartą. Myślę, że się uda. No, nie wiem. Ale serio, stresuję się jak nigdy po prostu. Się chyba w tak F NAFie nie stresowałem. Czy stresowałem się, jak przechodziłem tę noc? Oczywiście, no, jak przechodziłem szóstą noc, to była masakra, a to jest czwarta, więc tak, mam nadzieję, że tak w sobotę wpadnie film, no, z nocy piątej, to będzie masakra, uwierzcie mi, ale dobra. Nie przedłużając, lecimy z tym koksem. Mam nadzieję, że się wszystko uda, że wyjdzie to, ale no nie wiem. Serio, no nie wiem, dobra. Serio, chyba będzie słabo. No, mam nadzieję, że wyjdzie. Dobra. A więc Mangle już tam stoi, sobie wisi na suficie, a ja muszę nakręcać Music Boxa. Mam nadzieję, że w tej nocy nie przyjdzie ten ee, Freddy. No serio, mam taką nadzieję, bo będzie lipa. No ale dobra. No, myślę, że wyjdzie wszystko. Już w tej nocy to już jest obowiązkowe zakładanie tak maski od razu po zamknięciu kamer, niestety. Co jest trochę uciążliwe, bo jak się źle kliknie, to już wszystko na marne. Ale no, mam nadzieję, że się uda, więc no. Dobra, yy, no to nie wiem. Na razie jest pierwsza w nocy i wszystko jest dobrze. Yy, dobra. Yy, no mam nadzieję, że latarki mi starczy na całą noc. No, nie wiem. No tak trochę mam obawy, że to nie wyjdzie. Te trzy noce były łatwe, ale ta czwarta to już nie wiem. Też tak pod górkę idzie mocno. No piąta to będzie masakra, serio mówię wam, ale szósta to już no, <laughs> no nie wiem. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie, bo nie wiem, czy cokolwiek będzie z tego. No ale dobra, lecimy. Mm, dobra. No, na razie wszystko jest dobrze, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Więc mam nadzieję, że wyjdzie wszystko i będzie dobrze. Dobra, już jest druga A M, słuchajcie. I no nie wiem. Tak, no, nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie. Ale zobaczymy. Dobra. Więc jeszcze e, nie ma... Dobra, jest Chica. Już chciałam powiedzieć, że nikogo z, z Withered animatroników nie było. A już jest Chica. No, już mi pozytywka. Ja przy piątej nocy będę mieć taką taktykę, że będę najczęściej trzymać tę pozytywkę w połowie nakręconej. To jest najbezpieczniejsza forma, jeżeli chodzi o takie wyższe noce, bo no, no niestety, no jak nie ma się taktyki na to, to no nie wyjdzie nic, niestety. No. E, możecie napisać w komentarzu w sumie, w komentarzach, e, czy do jakiej no, ja, e, czy przeszliście już FNAFa dwójkę? Bo serio jestem bardzo ciekawy, czy wam się udało już to wszystko zrobić. Dobra, Mangle jest już w wencie, to zakładam maskę. Jak, dobra, teraz pozytywka się kończy i ja zawsze muszę, bo już tak pod koniec, jak już Balloon Boy poszedł, to sprawdza się tylko te dwa wenty. Że tylko jeden went. Główny hall i, jeden, i ten prawy went. Bo to jest najbezpieczniej wtedy, ale dobra, mam nadzieję, że wyjdzie, więc muszę nakręcić pozytyw. Chica jest, a niestety. No dobra, ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie i wszystko będzie dobrze, bo serio już to nie zamierzam dłużej siedzieć. Bez trzecia w nocy. Mam nadzieję, że już czwarta zaraz wybije, bo serio już tutaj no nie chcę już tutaj dłużej siedzieć z tym. A więc no, o, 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 pozytywka. Dobra, muszę nakręcić. Na, nawet nie patrzę na Foxa lub na inne, bo to nie opłacało się. <clears throat> Dobra, już jest czwarta A M. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie i wszystko będzie dobrze, bo ja nie chcę już tej serii dłużej siedzieć, bo to masakra będzie. Dobra, yy, no to, to nie wiem, co mam mówić w sumie do tego mikrofonu, bo serio nie, nie mam pojęcia. Dobra, ale nie wiem, robię to tak randomowo, bo nie wiem, co mam w ogóle robić i cokolwiek, bo serio, no ja, ja tak się stresuję, mam całe plecy mokre, naprawdę, nie wiem. Dobra, wszystko będzie dobrze, wszystko wyjdzie, spokojnie. Dobra, mm, czekaj, czwarta jest. Dobra, to wiecie co, ja, ja nie wiem, czy mi się to uda, ale mam nadzieję, że się uda, bo w sumie jak jest czwarta A M, to już jest niby ciężej, mam dwie kreski baterii w latarce.
Więc no jest tak średnio, bym powiedział. I, i tak trzymam to już na ostatku tą pozytywkę z nadzieją, że wyjdzie, bo już jest serio piąta i no, naprawdę ja nie chcę zginąć w tym momencie, bo to będzie po prostu taka lipa, że ja nie wiem. Dobra, no, o, no to kaplica. To już nie żyję. Mam mangle w pokoju. No to ja nie wiem, czy, czy, czy to wyjdzie. Słuchajcie, wiecie co? Ja mam misterny plan mój, jak zawsze, więc wiecie, jak to zrobię? Yy, teraz ostatni raz chyba kamerę włączę, żeby no pozytywkę nakręcić i tyle, już więcej kamer nie używam. Tyle. Już trudno. Dobra, już marionetka będzie lecieć. Wiecie co, jak patrzę na minuty nagrania, to zaraz będzie siódma minuta, zaraz wygram. Eee, no to mam już przesrane. To totalnie. A, już marionetka leci. Sorry, że nie ma dźwięku. Ach, wiecie, jak to jest czasami. No, nie dźwięk, dźwięku zapomniałem włączyć i tak. No, wiecie. Jest szósta. Dobra, słuchajcie, już to na ostatku serio zrobiłem, bo ja nie miałem pojęcia, co mam zrobić. Bo już serio mówiłem, że to jest ostatnia kamera, jaką chciałem zrobić, bo jak podejrzewam, żebym jeszcze jedną zrobił, to kamerę otworzył, to już bym zginął po prostu i bym już nie żył, więc no ja wolałem to inaczej zrobić, żeby to weszło, a nie. Dobra, więc się udało. To najgorsze za mną. Co ja mówię? W sumie najgorsze dopiero przede mną. Dobra, mamy cutscenkę z marionetką. No, nie, nie wiem, co to, nie wiem, o co chodzi w ogóle w tych cutscenkach. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzach. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostawcie łapeczkę w górę. Bardzo mi to pomaga. No i zasubskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. No i cześć.